Hi Buries, z tej strony Dominika Eisenberg i dzisiaj z największą przyjemnością opowiem Wam o jednej ze swoich ulubionych grup produktów pielęgnacyjnych. Skinkerowa rutyna z ujęciem dwóch produktów, które bardzo dobrze znacie nasze bestsellery, ale nie zabraknie również ostatnich dwóch nowości. Rozpoczniemy nasz rytuał od produktu tonizującego. I tutaj wyłania się Tonic Lotion. Szczególnie lubię go za e, możliwość aplikacji produktu bezpośrednio na skórę twarzy. Ma za zadanie e, sprawić, że pH naszej skóry jest wyrównane, ale bez e, żadnego e, efektu ubocznego, jakim jest przesuszenie czy obniżanie tej faktycznej. E, e, faktycznej wartości naszego płaszcza hydrolipidowego i jak dzieje się to w przypadku niektórych produktach, produktów, które obniżają nasze pH. Kolejny ogromny plus to fakt, że aplikuje na twarz i na okolice oka. Tak więc forma aplikacji to ten atomizer, który rozpyla produkt w postaci takiej mgiełki i ta bezpośrednia aplikacja na skórę naszej twarzy. I to co ja osobiście lubię robić jeszcze przy tej pielęgnacji, to oprócz aplikacji tego tonika bezpośrednio na skórę twarzy, aplikuję dwie, trzy takie krople na dłoń lekko rozgrzewam i wtłaczam. I to wtłaczanie, słuchajcie, będzie świetną bazą do tego, co za chwilę wykonamy, czyli do aplikacji naszej maski, Firmicrom Modeling Mask. Natomiast zwróćcie uwagę, że Konsystencja tego toniku. On jest bardzo wydajny, odżywczy, nie przesusza tej skóry, co ważne. Więc tutaj skóra sucha z tendencją do odwodnienia. E, zachęcam Was do tego, aby z tego produktu korzystać. No i jeszcze ważna rzecz: nie zapominajcie o szyi. Tutaj też ten produkt należy odpowiednio wtłaczać. Kolejnym krokiem, i tutaj pozwólcie, że opowiem Wam chwilę o samej marce, bo nie sposób nie wspomnieć o, o tym, co jest głównym elementem, albo co jest takim DNA marki Eisenberg. A jest to na pewno opatentowana w ponad 100 krajach formuła trzech molekuł, czyli formuła, która pozwala, aby składniki aktywne, które są zawarte w pielęgnacji, miały realne działanie. Będę aplikowała taką cienką warstwę tej maski na połowę mojej twarzy, po to, żeby pokazać Wam po około 5 minutach, jaki jest efekt po jednej, i po drugiej stronie przy zastosowaniu i bez zastosowania. Zobaczcie, co tu się dzieje. To są kapsuły z witaminami. Bogata konsystencja, sama w sobie jest taka e, kremowa, jogurtowa. I tutaj nie wiem, czy widzicie te kapsułki, ale je należy dokładnie rozbić. I dlaczego to jest takie ważne? Dlatego, że to, o czym powiedziałam yy, przed chwilą odnośnie opatentowanej formuły trzech molekuł, czyli enzymów, cytokin i biostymulin. Enzymy odpowiedzialne są za pozbycie się nadmiaru korneocytów, czyli to wszystko, co powoduje, że Twoja skóra jest poszarzała, brak jej yy, takiego rozświetlenia, wygląda na zmęczoną. Więc wyobraźcie sobie, że enzymy, które znajdują się w tej maserce. One usuwają Wam martwy na skórek, czyli powodują, że już ten, przy tym pierwszym kroku waszej pielęgnacji ta skóra jest odpowiednio oczyszczona. Czyli co za tym idzie? Składniki aktywne przyswajają się zdecydowanie lepiej. Wspomniałam o enzymach, jak one działają, jak kolejne dwie molekuły, które synergicznie pracują na poprawę wyglądu naszej skóry, jaki mają wpływ. Mówimy tutaj o procesie stymulacji, za to odpowiedzialne są cytokiny. Które są zbiorem tak naprawdę polipeptydów. I wiem, że o peptydach jest bardzo dużo. Branża Beauty świszczy, piszczy na temat takich kluczowych składników, jakim jest retinol, kwas hialuronowy i peptydy, więc tym bardziej cieszę się, że mogę przedstawić Wam pielęgnację. Która już w oparciu o najważniejsze, kluczowe składniki, które znamy w branży beauty, występują właśnie w usieciowaniu składników aktywnych, bo o takich właśnie mowa, ale również w takim synergicznym połączeniu, jak w przypadku właśnie obecności polipeptydów, które odpowiedzialne są za komunikację. Międzykomórkowym, czyli wysyłamy sygnały skórze, które mają wpłynąć na poprawę wyglądu naszej skóry, mają stymulować naszą skórę, stymulować naszą skórę, co za tym idzie poprawiać naszą wartość kolagenu i elastyny. To bardzo ważne, bo przecież z biegiem czasu widzimy, jak ten kolagen nam niestety się, jak nasza skóra go zatraca. Zwróćcie uwagę teraz na. Moją lewą część twarzy. Jestem bez żadnego produktu. Aplikowałam tylko Tonic Lotion, przypomnę. I aplikowałam naszą maskę. firm Mask. I zwróćcie uwagę, jak się uśmiechnę, może do kamery. op Zwróćcie uwagę na kość policzkową. Zwróćcie uwagę na łuk brójowy. Widzicie to uniesienie? Ok, ale żeby to wszystko odpowiednio wyrównać, to myślę, że warto, żebym nałożyła sobie tą maseczkę również na moją prawą stronę twarzy. Nowości marki Eisenberg, które już niebawem pojawią się i dostępne będą w Sephora i na sephora.pl. To nowości, w których zawarte aż cztery składniki będą powielały swoje działanie tak jak było to w przypadku Firming Remodeling Mask. The Eye Serum Serum przeznaczone dla okolicy oka, jako że konsystencja to nie jest taki klasyczny likwid, forma takiego postać takiej żelowej konsystencji, tylko to jest wersja takiego bogatego żelu, wręcz żelu hydrolipidowego, hydrolipidowego czyli takiego, który ma za zadanie dodatkowo ochronić e, okolice oczu, e, po to, żeby zapewnić też takie ultra nawilżenie. Nie chcemy mieć wrażenia, że ta skóra jest przesuszona. Mogę pozwolić sobie na to aby nakładać również ten produkt na powiekę ruchomą i to jest absolutna rzadkość i na powiekę stałą dla jakiego działania, dla jakiego efektu. Tutaj mówimy o globalnym działaniu liftingującym. I skąd pomysł na to, aby produkt aplikować również na powiekę stałą i ruchomą? Dlatego, że osoby, które mają tendencję do opadającej powieki, tutaj właśnie tworzy się takie zwiotczenie, będą zachwycone, bo zauważą naprawdę ogromną poprawę w zagęszczeniu, w poprawie napięcia tej partii naszej skóry. A osoby, które mają tendencję do przesuszania, co za tym idzie, przepiękne zmarszczki, te nasze pełniącą rolę tego naszego uśmiechu, czyli te nasze zmarszczki mimiczne tutaj, które bardzo lubię, ale po to, aby niwelować ich widoczność, możemy sobie pozwolić na to, żeby aplikować to serum nawet w ręczne na okolice skroni tutaj w ten sposób. Kolejna nowość to jest Firming Remodeling Cream i jaka jest podstawowa różnica pomiędzy działaniem maski? Bo tak naprawdę te składniki będą się powielały pomiędzy maską a kremem. Podstawowa różnica to działanie czyli w działaniu w przypadku firming remodeling mask mówimy o działaniu natychmiastowym natomiast tutaj skupimy się już na działaniu które ma utrwalić ten magiczny efekt jaki zapewnia wam firming remodeling mask dlatego też zdecydowaliśmy się pozostawić konsystencję która odpowiada konsystencji właśnie w firming remodeling mask i tutaj w tym kremie zwrócicie uwagę również na te kapsułki, a sama konsystencja, te niebieskie kapsułki z witaminą E, z proteinami ryżu, z albicją, która wpływa na poprawę zagęszczenia i takiego plumpingu, takiego uniesienia również naszej skóry, więc to jest świetne w przypadku potrzeby wyrzeźbienia na przykład naszej okolicy policzków czy linii żuchwy. Sama konsystencja tego produktu, zwróćcie uwagę, że ona jest dosyć bogata Bogata kremowa i ja jestem typem skóry, która ma tendencję do naprawdę wydzielania się, nadmiernego wydzielania się sebum. Ta strefa T bardzo często mi się błyszczy i świeci. Będę świetnym przykładem do tego, aby pokazać Wam, jak ta pielęgnacja sprawdzi się dla osób, które mają właśnie skórę tłustą, a tych konsystencji bogatych nie lubią, bo właśnie obawiacie się, że gdzieś tam to sebum Wam się jeszcze bardziej zaznaczy. Nie ma takiej obawy dlatego że dzięki kapsułkom z zawartością witaminy E ten produkt sam w sobie bardzo szybko zostaje te składniki same w sobie zostają bardzo szybko rozpuszczone naprawdę bardzo przyjemnie się ten produkt wtłacza i pokazuje wam krem do twarzy ale również pod oczy i to jest kolejny absolutny plus bo przy użyciu trzech produktów serum, kremu oraz naszej maski. Jesteśmy w stanie zapewnić sobie pełną taką pełnowymiarową 3D rutynę pielęgnacyjną. Tak prezentuje się skóra po ukończonej pielęgnacji przy użyciu czterech produktów, przyjemna globalna rutyna pielęgnacyjna. Dzięki wielkie.